Z tej strony Franuritto dzisiaj y, robimy prawdziwe życie i dzisiaj jesteśmy na plaży i będziemy się troszkę kąpać, ale troszeczkę, bo jest która godzina? dziewiętnasta. Znaczy troszeczkę, dziesięć minutek, no i tyle, wychodzimy. Także zaczynamy! Idziemy nad morze. Woohoo! Lalalala. Przepraszam. Jezu, jaka zimno, ale fajno! Zanurkuję se. Ale fajnie, zarąbiście jest. A może będą, to kupię sobie motor... O, są motorówki! Idę na motorówki, kupię sobie jedną. Widzowie, są motorówki, bierzemy, wypożyczymy jedną. Taką żółtą, bo ta jest fajna.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Chciałbym wypożyczyć motorówkę.
Panie, to zaraz, pan, jak pan, to może pan jechać, dobra?
Dobra.
Tylko potem jak pan wróci, to yy, yy, dziesięć, piętnaście złotych, okej?
Okej, dobra.
Za piętnaście minut może pan jeździć.
Dobrze, dziękuję, do widzenia.
Dobra, do widzenia.
Ja wrócę chyba za godzinę. Upy! Ale fale dzisiaj uderzeniowe są. Pff. Co jest? Dobra, wracam.
Proszę wrócić tą motorówką bliżej brzegu. Dzisiaj są fale, czerwona flaga. Bliżej tu.
Może tak?
Za czerwoną bojką.
No jestem za czerwoną.
Dużą.
Tu jest biała.
Za czerwoną, czerwona ta duża.
No jestem za... A tutaj.
Za nią, yy, przy, przed nią może być. No bo do tego tutaj. Tutaj może być najdalej.
Mhm. Ja wiem, co zrobię.
Halo, halo, halo.
Halo?
E, witam.
Witam.
Jestem Michael De Santa.
Kto?
Michael De Santa.
No, halo.
E, po, e, e, polis, e, po policja e, Los Santos.
O co chodzi?
Dostaje pan wezwanie na komendę policji e, na, e, na, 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 na jutro.
Czemu?
Bo przesłuchanie będzie też. Musimy wyjaśnić z tym autem.
Jak?
Co mówiłem panu.
Aha, dobrze.
Dobrze. To do widzenia.
Do widzenia. No widzowie, idziemy. Woo! Woo!
Ale już pan?
No, pobawiłem się.
Dobra, to ja zaraz przepcham jak coś, nie musi pan.
Dobra.
Spoko. To dziesięć zyla.
Proszę.
To już tutaj nikt to pani mi, mi zostawi, bo ja tutaj idę, jestem na górze, na molo.
Okej.
To niech pan tutaj zostawi mi na aucie, a ja tutaj kolega zaraz przyjdzie.
Dobrze, do widzenia. Opa, no, dałem. Także idziemy się jeszcze chyba pokąpać. Idziemy, widzowie. O, widzowie. Jeszcze chwilę, widzowie, będziemy, także idziemy się kąpać. O! Trochę zimno już się zrobiło i to bardzo, ale dobra. Hy. Jadę do Polski. Idę. Widzowie, ogrzejemy się. Pyk, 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 pyk. Wow! Okej. Ała! Krew mam! Wybiłem se orła. O kurde! Siema mordo. Idziemy łapce. Dzień dobry! Dzień dobry! Dobra, widzowie, ogrzejemy się. Zaraz. Widzowie, jedziemy do domu, bo już jest dwudziesta druga. Już prawie zamykam oczy. I jedziemy szybko. Ja biegnę szybko. Dobra. Musiałem jeszcze jeden podskok. I idziemy. Żebym nie zasnął przy drodze. Mm, mam chyba tam. Samochód. E, samochód. Nie gadaj, że Czekajcie, widzowie, bo chyba nam ukradli samochód. Parkowaliśmy. Gdzieś indziej parkowaliśmy. Gdzie my parkowaliśmy? Ukradli. Widzowie, chyba nam ukradli znowu samochód. Tutaj jest. Tam, tutaj. Go ukradli. Widzowie? Widzowie, dzwonimy na policję w tej chwili. dziewięćset jedenaście. Dzwonimy. Dobra. Dzwonimy. Widzowie, telefon nam się rozładował. Wyładował nam się, widzowie, te telefon. Co teraz robimy? Czekajcie, poszukamy go. Dobra, widzowie, szukamy telefonu. Znaczy, Jezu, e, auto, szybko, ja się niepokoję już. Widzowie, jakiś pan nas podwozi do domu. Dzień dobry.
Dzień dobry. Gdzie pan mieszka?
E, na... E, to było... Rockford Hills? Coś takiego.
Dobra, już jedę.
Dobra, widzowie.
Do widzenia, pa- do widzenia panu.
Do widzenia. Dobra, widzowie. Także idziemy spać, bo zmęczeni jesteśmy. Także dobranoc.
Just a big empty house.
Halo? Halo? Yy, cze- yy, cześć, yy, Michael, dzwoniłeś do mnie?
Tak, bo...
Yy, bo coś mówili tam podszyło, coś, że coś tam, coś tam ukradło ci. Co ci ukradli?
Samochód.
Jaki samochód?
E, tego, Infernusa.
Ale przecież to ja, przecież e, nie, nie pamiętasz? Przecież e, ja ten, ja byłem z koleżankami w tej knajpie e, i, i, te, i ten, i, i na molo, przecież ja na molo pracuję, nie?
No.
I byłam w pracy, nie? I mówiłam Michael, że mój samochód jest e, u, na, u mechanika i, i, i wezmę sobie zapasowe twoje klucze od Infernusa i sobie zabiorę potem auto.
O ty złodziejko.
Ale wiesz mi, przecież e, rozmawialiśmy o tym, żeby, że, że mówiłeś sam, żeby, żebyś sobie zabrała. Nie pamiętasz już?
Nie.
No to nie martw się, to e, e, ten, e, już ci, ja już ten.
A ja prawie zawiadomiłem policję.
No ale przecież ci mówiłem, a skleroźnik, o Jezu. Weź coś sobie na, na ten, na sklerozę, bo nie wytrzymam. Jak można zapomnieć, że e, ten, że żona ci auto, kurde, ten. No.
No, dobra, to pa.
Dobra, auto nie martw się, auto za, za niedługo będzie.
Dobra, pa.
E, już będzie w domu, dobra, to, to cześć, to...
Pa.
A i ju- jak coś, to może jutro się spotkamy, okej?
Okej.
Gdzieś wyskoczymy, bo dawno się nie spotkaliśmy.
Okej.
Dobra, to cześć, pa pa!
Pa.
Pa!
Pa. O, widzowie, przecież mamy kolejny dzień wolny! Bo Karolina potem zadzwoniła i powiedziała, że mamy dwa dni wolnego. Yeah, boy! Czyli wczoraj i dzisiaj. Czyli byliśmy na plaży, jej! Dobra widzowie, kończymy ten odcinek, także do następnego. Yo, siemanko! I chciałem jeszcze się przywitać, także yo, siemanko! W następnym odcinku jedziemy na policję.